I rozpoczynamy.
Proszę bardzo.
Na jakim etapie jest wysyłka Cyberpunka?
Cyberpunka już wysłaliśmy całego. Panie kolego, tutaj już jest gotowe z naszej strony.
Cyberpunki wysłane, a powiedz mi, co się dzieje z kubeczkami portalowymi?
Wróciły i są bardziej czerwone niż były.
Kojarzycie serię Marvel United? Tak, to jest ta seria, która ma już tyle pudełek. Dla wszystkich fanów tutaj nie tylko Marvel United, ale także Spidermana mamy kolejną podstawkę, czyli Marvel United Spidergeddon. Jest to kooperacyjny tytuł dla całej rodziny. Znajdziemy tutaj szybką rozgrywkę, proste zasady do wytłumaczenia, fajny wariant solo i znajdziemy tutaj też jeszcze dodatek, bo ta podstawka to jest dodatek z tego względu, że możemy ją połączyć z wszystkimi pozostałymi pudełkami z serii Marvel United. Jak już wspomniałem, jest to podstawka poświęcona Spider-Manowi, więc znajdziemy tutaj bohaterów z multiversum, między innymi Scarlet Spidermana, Penny Parker, Silka, Spidermana Punka, Superior Spidermana. Naprawdę jest tego tutaj sporo. Każda postać jest tutaj asymetryczna z tego względu, że każdy bohater ma swoją prywatną talię i ze swoimi prywatnymi umiejętnościami. Ale co to by był za Marvel United bez najgroźniejszych przeciwników? Między innymi znajdziemy tutaj Morluna, który powoduje, że gdy nasz bohater padnie, to wylatuje całkowicie z gry i trzeba nowym wejść, co wprowadza nieco zamieszanie. Oprócz tego mamy jeszcze Antivenoma czy Superior Spidermana, który będzie rozkładał na planszy yy, Spiderboty. Marvel United ma w sobie mocny akcent kolekcjonerski ze względu na swoje figurki, bo figurki tutaj to jest najwyższa jakość. Naprawdę wykonanie tego w takim komiksowym stylu są epickie. Zerknijcie, jak nie widzieliście. W Spider-Geddonie znajdziecie dodatkowy tryb, zwany trybem Arcyłotra. Czyli tutaj jeden z graczy wciela się w Arcyłotra, a reszta graczy jest superbohaterami i wprowadza to właśnie tryb jeden kontra wszyscy. Więc jeśli jesteście fanami serii Marvel United, albo fanami Spidermana, albo chcielibyście dopiero wejść w świat Marvel United, to to pudełko jest dla was. Więc szukajcie jej w waszych ulubionych sklepach z grami planszowymi.
Jeśli nie wiecie, to przypominam, że trwa przedsprzedaż Too Many Bones, świetnego tytułu wypchanego po brzegi kośćmi i sztonami pokerowymi.
Co więcej, w trakcie przedsprzedaży wysyłamy natychmiast po zamówieniu przez Was egzemplarza. A żeby było jeszcze więcej dobrych wiadomości, to Nugget, czyli nowa postać do gry, w tej chwili poszła do druku, więc jeszcze w tym roku będzie na Waszych stołach.
Sentinels of the Multiverse. Zaakceptowaliśmy elektroniczne proofy, więc gra trafiła już na maszyny do produkcji. A drugi tytuł, który został przez nas zaakceptowany, to Resurgence. Tu już zaakceptowaliśmy wydrukowane proofy, których zdjęcia będziecie mogli zobaczyć za chwilę.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów sobotniego portalowego vloga. Ja jestem Zaku i bardzo serdecznie zapraszam Was na mój kanał Zaku Board Games na YouTubie, gdzie jakiś już czas temu wpadł materiał, wpadł film odnośnie całej mojej serii Zombicide. Zrobiliśmy taki przegląd, przejrzeliśmy się całej serii, począwszy od Czarnej Plagi, Zielonej Hordy ze wszystkimi dodatkami przez inne Zombicide'y, które później wyszły, westernowe, marvelowe. Porównaliśmy to wszystko, zobaczyliśmy, jak ta cała seria się rozwija, no i wszystko upchnęliśmy w takim jednym materiale, do którego bardzo serdecznie zapraszam wszystkich fanów Zombicide'a. Miłej soboty.
Grymiał poleca fotosyntezę.
Dziewczyny, wiecie, że dodruk Listów z Zaświatów wrócił i pojawił się w sklepach?
Wiemy, bo mamy już swoje egzemplarze!
Mamy swoje kopie.
Dokładnie. Po ostatniej rozgrywce stwierdziłyśmy, że to jest tak znakomita gra imprezowa, że nie może się po prostu obejść y, nasza półka domowa bez y, właśnie tej pozycji. Także bardzo, bardzo polecamy.
Dokładnie, jest naprawdę świetny klimat, jak ktoś lubi e, takie mroczne, lekko gry.
Seanse spirytystyczne.
Dokładnie.
Don't wanna shake it out.
Jak co tydzień spoiler z prawdziwego, dużego vloga o historii Portal Games i Maciek mnie zbriefował, że dzisiaj mówimy o dwa jedenaście. W dwa jedenaście to się mega fajne rzeczy działy. Ja tak co tydzień mówię, zachęcam Was do tego vloga, ale w dwa jedenaście po pierwsze. Po pierwsze zaprojektowałem grę dla Narodowego Banku Polskiego i ona w końcu się ukazuje, więc to jest jedna rzecz, może warto poznać, co tam się działo. Po drugie ukazała się nowa era, czyli dodatek do piątki jedynki, który mega dużo zmienił, bardzo dużo tą grę rozwinął, ale the best of the best of the best, Portal Games wydał grę bitewną. Ten podręcznik nie wygląda zbyt epicko, to jest mały, mały podręcznik formatu A pięć, natomiast był to pełnoprawny bitewniak, skirmiszowaty. Wydaliśmy cztery armie, były normalnie cztery startery, Hegemonia, Posterunek, Borgo i, i Moloch. Normalne, prawdziwe figurki metalowe, które się, niektóre się sklejały, niektóre były gotowe już posklejane. Scena turniejowa, sędziowie, nagrody, promki, pełnoprawny bitewniak. Robiliśmy go w współpracy z, z pomocą od, od, z Rebela. Jeden, ja to mówiłem w różnych wywiadach, jeden z najfajniejszych okresów w moim życiu pracy w Portal Games, bo ja prywatnie uwielbiam bitewniaki i to jak były testy, jak myśmy robili makiety, malowaliśmy te figurki, no po prostu mega za, za, zabawa, więc odsyłam Was do pełnego bloga, vloga, jak zwykle będzie link w, po, poniżej i dowiecie się, jak Portal Games wydawał grę bitewną, figurkową grę bitewną do świata Neuroshimy. Dzisiaj te figurki gdzieś można pewnie na, na jakiś Allegro jeszcze poznajdować. Zajebista przygoda w Portal Games.
Teraz w piątek wyruszyła, wystartowała ewakuacja, przedsprzedaż ewakuacji, nowa gra Władimira Suchego. I mamy do tego parę newsów. Po pierwsze sama przedsprzedaż i dodatkowa karta, którą Vlada zaprojektował specjalnie do polskiego wydania. Po drugie, jeśli oglądacie ten program, wejdźcie sobie proszę na stronę portalu. Tam mamy pierwszą część zarąbistego wywiadu z Vladą, gdzie tłumaczy już kilka pomysłów stojących za tą grą. Naprawdę po lekturze można się zakochać w tym, co tutaj się w tej grze dzieje. I po trzecie, jeżeli chcecie sprawdzić, jak ta gra działa w praktyce, Barolek i Gandalf nagrali gameplay, więc tu na YouTubie planszowe, planszówki online wyklikajcie, wejdźcie, link też będzie w opisie.
Czy kojarzycie z poprzednich vlogów taki segment na dwudziestopięciolecie Portal Games, który pojawiał się na koniec filmów? Tam różne osoby z różnych wydawnictw, z różnych kanałów na YouTubie składały życzenia właśnie z okazji tej rocznicy. I tak pomyślałem, że może wy też chcielibyście coś przekazać naszej firmie i znaleźć się w vlogu. Dlatego daję wam właśnie, fanom, taką możliwość nagrania takiego krótkiego filmu, najlepiej w formacie poziomym, i wysłania go na ten mail, który się pojawia tutaj, a ja go później wykorzystam podczas montażu. Na pewno zrobi się miło moim kolegom i koleżankom z pracy.
Piotrek, co wysyłaliście w tamtym tygodniu? W tamtym tygodniu wysyłaliśmy Cyberpunk! Yeah!
Cześć. Jesteśmy całkowicie przypadkową ekipą spotkaną pod siedzibą Portal Games. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj go, a następnie przejdź do kolejnych materiałów. Dobra, mamy to.